Cześć, witajcie ponownie na naszym kanale. Dziś z radością pokażę Wam, jak udostępnić swoją bibliotekę Steam znajomym. Ta świetna funkcja pozwala znajomym uzyskać dostęp do Waszych gier i grać w nie, co ułatwia dzielenie się ulubionymi tytułami. Przeprowadzę Was przez każdy krok tego procesu, więc zaczynajmy. Najpierw otwórzcie Steam na swoim komputerze. W lewym górnym rogu kliknij na Steam, aby otworzyć menu rozwijane. Następnie wybierz ustawienia. Potem kliknij na bezpieczeństwo w menu ustawienia, a następnie na zarządzaj zabezpieczeniami konta Steam Guard. Upewnij się, że zarówno Twoje konto, jak i konto osoby, z którą chcesz udostępnić swoją bibliotekę, są autoryzowane i ustawione na odbieranie kodów Steam Guard przez e-mail. Ten krok bezpieczeństwa jest kluczowy dla udostępniania biblioteki. Po skonfigurowaniu Steam Guard wróć do menu ustawienia. Tym razem kliknij na Rodzina. Tutaj zobaczysz opcję udostępniania biblioteki rodzinnej. Jeśli klikniesz na Zarządzaj innymi komputerami, możesz zauważyć, że nie ma jeszcze wymienionych urządzeń. Naprawimy to za chwilę, aby udostępnić swoją bibliotekę. Wróć do ustawień rodziny. Upewnij się, że opcja Autoryzuj udostępnianie biblioteki na tym komputerze jest włączona. Jeśli udostępniasz komuś innemu na tym samym urządzeniu, upewnij się, że zalogują się na swoje konto Steam na Twoim komputerze i wykonają te same kroki, aby autoryzować swoje urządzenie. Po autoryzacji możesz zarządzać, które konta i urządzenia mają dostęp do Twojej biblioteki. Kliknij ponownie Zarządzaj innymi komputerami, aby zobaczyć listę urządzeń, które mogą uzyskać dostęp do Twoich gier. Może być konieczne zalogowanie się na konto Twojego przyjaciela na Twoim komputerze i autoryzowanie tam udostępniania. Ten krok zapewnia, że oba konta są prawidłowo połączone. Po skonfigurowaniu i zarządzaniu współdzielonymi urządzeniami, Ty i Twoi znajomi powinniście teraz widzieć swoje biblioteki w sekcji Współdzielone biblioteki w kliencie Steam. Mogą teraz uzyskać dostęp do gier, które udostępniłeś, pod warunkiem, że oboje nie próbujecie grać w tę samą grę jednocześnie.
At the same time.